Starych drzew szeptał mi, że czas w kręgu odnaleźć sny, w kręgu odnaleźć was. Ogień w mym kręgu płonie, widzę w nim wasze twarze, w popiele cicho skryte, w tym czasie ciszy, bez marzeń. W blasku naszego kręgu, wśród tańczących mgieł, wśród drzew prastarych, wśród ich liści drżących, gromadzą się przy nas i szeptem wołają duchy naszych przodków, duchy pamiętających każdy krok na ziemi, każdy oddech w cieniu jest echem ich dłoni, jest cieniem ich cieni. Ziemia ciepła, noc jak sen, płomień tańczy, wiatru dźwięk, wszystko krąży w Samhain czas. Przeszłość wraca, moc jest w nas. Mgła opada cicho, kładąc swą dłoń na polach. Prastare śpiewam pieśni, szepczę wasze imiona. Światło otwiera bramy dla tych, co byli przed nami. Czuję wiatr, co niesie wasze głosy. Czuję.
Dobry wieczór, witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Ave wam cydry, tęcza i wiadro brokatu. Błogosławieństwo tygodnia, niedziela 21, więc te osoby, które chcą uczestniczyć w naszym cotygodniowym rytuale, już mam nadzieję są, odnalazły, bo ja wiem, że te algorytmy czasem dziko działają, no ale co? Bierzemy się do pracy, do zaklinania, do oczyszczania i do wzmacniania z najlepszą możliwą energią. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste. Przyzywam dzisiaj wiatru tchnienie czyste, co zmienia się i rozwija. Niech rozpocznie magii obrzędy uroczyste.
Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam ogień nieujarzmiony, co skrzy się i tańczy. Niech wzniesie magię na wyższe poziomy. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam przejrzystą falę wodną, co każdą formę wypełnia. Niech moja magia będzie jej podobną. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi, niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi, niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Przyzywam ziemię, co wszystko płodzi, niech w jej żyznych glebach moja magia się narodzi. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona. Tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona. Tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona. Krąg jest otwarty, czar szybko się dokona. Tylko dobro wejść tu może, magia jest właśnie czyniona. Wzywam do kręgu i witam serdecznie wszystkich o czystym sercu czyniących ten rytuał. Usiądźcie, czyńcie, poczujcie się bezpiecznie. Moi kochani, po rytualnym wstępie, czyli wezwaniu żywiołów, nadszedł czas, żeby zastanowić się nad 7 wdzięcznościami i 7 pragnieniami na nadchodzący tydzień. Także zostawiam nas z muzyką, a jeżeli będziecie gotowi w czasie rzeczywistym, dajcie znać, będziemy działać dalej.
Widzę, że już są pierwsze gotowości, czyli możemy zacząć zapalać nasze świece. Pamiętajcie, że zawsze, jeżeli ktoś nie zdąży, to może dopisać. Niedziela przynosi sukces i radość. Niedziela przynosi sukces i radość. Niedziela przynosi sukces i radość. W poniedziałek bogini da siły zadość. W poniedziałek bogini da siły zadość. W poniedziałek bogini da siły zadość. Wtorek obdarzy mnie odwagą wojownika. Wtorek obdarzy mnie odwagą wojownika. Wtorek obdarzy mnie odwagą wojownika. W środę porozumienie będzie rozkwitać. W środę porozumienie będzie rozkwitać. W środę porozumienie będzie rozkwitać. Czwartek to dar zdrowia oraz pomyślności. Czwartek to dar zdrowia oraz pomyślności. Czwartek to dar zdrowia oraz pomyślności. Piątek mnie zrosi deszczem miłości. Piątek mnie zrosi deszczem miłości. Piątek mnie zrosi deszczem miłości. Sobota tydzień kończy ochroną. Sobota tydzień kończy ochroną. Sobota tydzień kończy ochroną. Niechaj zatem będę pobłogosławioną. 7 jasnych świec, 7 magicznych dni. Na 7 różnych sposobów ochrony zapewnia mi. W blasku magii księżyca wraz z nocą odrzucam wszystkie problemy wraz z jego pomocą. Przez moc księżyca, słońca i gwiazd, przez moc wody, ognia, powietrza i ziemi. Tkam swój dobrobyt, zdrowie i miłość ze szczerych, jasnych, magicznych promieni. Dziękuję za dobra wszelakiego moce, niechaj dobre siły mają nas w swojej opiece. Na północ, południe, wschód, zachód kieruję za błogosławieństwa, szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Poprzez ogień i jego moce, poprzez ziemię i jej siłę, poprzez powietrze i jego lotność, poprzez wodę i jej czułość. Krąg jest otwarty, lecz niezłamany.
Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję na nasze oczyszczenie i wzmocnienie. Naszą energię kieruję. Super się z Wami widzieć wieczorkiem w niedzielę, taka nasza msza, nie? Ale taka do góry nogami, bo nie do południa, tylko do północy. I co? Jutro, jak wszystko zadziała, widzimy się o 9 na YouTubie i na TikToku, a potem o 10 na Instagramie i na YouTubie. Także do zobaczenia i moje kochane wiedźmy i drodzy wiedźmini, trzymajcie się albo puszczajcie. Niech się dzieje wedle woli waszej własnej. Pa, pa!
Cichnie pieśni, czas zrywa się z łańcuchów, jakby chciał tu biec.